Istnieje taki moment w trakcie mszy świętej, kiedy świat, jaki znamy, wstrzymuje oddech. Wszystko wokół zamiera, szepty cichną, niespokojne ruchy wiernych ustają, a cisza w kościelnych nawach gęstnieje, stając się niemal namacalna. To chwila, w której kapłan stojący przed ołtarzem powoli unosi konsekrowaną hostię. Przez ten krótki ułamek wieczności wydaje się, że niebo zstępuje na ziemię, by dotknąć prochu naszej codzienności. Dzwonki rozbrzmiewają przenikliwym dźwiękiem. Oczy wiernych wznoszą się ku górze, a serca zaczynają drżeć w nieokreślonym przeczuciu. Jednak to, co dzieje się w tej sekundzie, wykracza daleko poza to, co ludzkie zmysły są w stanie zarejestrować czy pojąć. Święta Faustyna, sekretarka Bożego Miłosierdzia, pisała o tym z porażającą jasnością, widząc więcej niż inni. To najpotężniejszy moment na ziemi. To chwila, gdy sam Chrystus, baranek złożony w ofierze, ponownie ofiaruje się Ojcu. Nie w symbolu, nie w bladym wspomnieniu, ale w rzeczywistej, żywej, pulsującej i wiecznej obecności. Ten chleb już nie jest chlebem. To chwalebne ciało Jezusa, wydane z nieskończonej miłości. Gdy kapłan unosi białą hostię, nie wykonuje jedynie liturgicznego gestu zapisanego w przepisach. To duchowe otwarcie, mistyczna brama, punkt, w którym czas zderza się z wiecznością. A jednak, mimo kolosalnej wielkości tego misterium, tysiące wiernych pozostaje w ciszy, która nie jest ciszą adoracji, lecz niewiedzy i zagubienia. Myśli błądzą, wzrok ucieka. Zadajemy sobie pytania. Co powinienem robić w tym momencie? Co powiedzieć? Jak odpowiedzieć na cud, który dzieje się tuż przed moimi oczami, a którego nie potrafię dostrzec? Święta Faustyna widziała to, co dla wielu pozostaje zakryte zasłoną materii. Jej oczy, otwarte łaską, dostrzegały całe niebo pochylające się z drżeniem przed ołtarzem. Widziała potężnych serafinów zasłaniających oblicza, świętych w głębokiej, nasyconej miłością kontemplacji oraz dusze czyśćcowe, które wznosiły swoje nieme, bolesne błagania ku temu światłu. Wiedziała, że to najcenniejszy moment, by ofiarować coś z siebie, nie pieniądze czy słowa, ale serce, pulsujący ból, najskrytsze intencje, własne życie.
Bo gdy Chrystus się ofiaruje, oczekuje też ofiary w zamian. Nie ma większej, potężniejszej modlitwy niż całkowite zjednoczenie własnej, kruchej duszy z ciałem Jezusa. Dokładnie w tej sekundzie, gdy jest ono podnoszone przed obliczem świata widzialnego i niewidzialnego. Dlatego, jeśli kiedykolwiek podczas mszy poczułeś zagubienie, jeśli nie wiedziałeś, co robić, lub jeśli czułeś, że ta gęsta cisza skrywa moc, której nie umiałeś dosięgnąć, zatrzymaj się teraz. To jest ten moment. Napisz teraz w komentarzu poniżej: Święta Faustyno, naucz mnie prawdziwie adorować. Ten prosty gest to już duchowe oddanie, pierwszy krok ku głębi. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek. Twoje kliknięcie to iskra, dzięki której więcej osób może na nowo odkryć wartość Eucharystii, patrząc na nią oczami wiary, a nie przyzwyczajenia. Przez lata swojego zakonnego życia święta Faustyna uczestniczyła we mszy świętej z nadprzyrodzoną intensywnością, która głęboko poruszała każdego, kto ją obserwował. Siostry, które były świadkami jej modlitwy, mówiły, że biła od niej aura skupienia tak gęsta, jakby fizycznie stała u stóp Kalwarii, czując pył Golgoty i zapach krwi. Nic w jej postawie nie było mechaniczne, nic nie było rutynową formalnością. Wszystko było boleśnie i pięknie prawdziwe. A gdy nadchodził moment przeistoczenia, coś świętego pękało w niewidzialnym świecie. Ciało Faustyny często drżało, choć starała się to ukryć. Jej twarz odzwierciedlała wewnętrzną walkę i zachwyt. Czasem płakała cicho, czasem popadała w stany ekstatyczne, a czasem po prostu milczała głęboko, jakby słuchała bicia serca samego nieba. Zapiski w jej dzienniczku sugerują, że widziała rzeczy, których żaden inny człowiek nie widział w tak pełnym wymiarze. Kontemplowała krzyż, widziała promienie miłosierdzia wychodzące z hostii, czuła fizyczny ciężar męki pańskiej. Gdy kapłan podnosił konsekrowaną hostię, dla niej nie był to zwykły opłatek. To był sam baranek Boży, żywy, obecny, ofiarowany Ojcu za grzechy całej ludzkości. Święta Faustyna dostrzegała uczestnictwo aniołów, adorującą ciszę świętych patronów i rzeszę dusz czyśćcowych, które jak cienie gromadziły się wokół ołtarza, błagając o choćby kroplę łaski z tej ofiary. To było tak, jakby w tej dokładnie sekundzie zasłona między naszym czasem a wiecznością została gwałtownie rozdarta. Msza przestawała być rytuałem, stawała się żywą, wstrząsającą rzeczywistością.
Drewniany czy kamienny ołtarz przemieniał się w surowe drewno krzyża. W tym momencie, jak nas uczyła apostołka miłosierdzia, najlepsze, co możemy zrobić, to duchowo wskoczyć na ten ołtarz, zjednoczyć się z tą ofiarą. Położyć tam wszystko, co w nas jest, nasze niezrozumiałe bóle, wstydliwe grzechy, twarze bliskich, naszą poplątaną historię. Bo tam, wysoko w górze, w chwili podniesienia, sam Chrystus zdaje się mówić do każdego z nas. Oddaj się ze mną, ofiaruj się ze mną, kochaj tak, jak ja kocham. Jeśli pragniesz przeżywać to misterium z większą wiarą, jeśli chcesz, by twoje serce przestało być kamienne, napisz teraz w komentarzu. Święta Faustyno, naucz mnie jednoczyć się z ofiarą Jezusa. I pamiętaj, by polubić ten materiał, zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Mamy jeszcze wiele do odkrycia o ukrytej mocy każdego momentu mszy, a ty nie chcesz tego przegapić. Niewielu rozumie, co naprawdę dzieje się w chwili konsekracji, gdy kapłan wypowiada drżącym głosem słowa ustanowienia. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Coś niewidzialnego porusza się w fundamentach świata duchowego. Powietrze staje się naelektryzowane łaską. To nie jest pamiątka historyczna, to nie jest teatr, ani symboliczne przedstawienie. To najgłębsza, najbardziej szokująca rzeczywistość wiary chrześcijańskiej. Jezus jest tam, żywy, obecny, całkowicie oddany w ręce człowieka. Święta Faustyna mówiła, że w tej chwili całe niebo, wszystkie chóry anielskie pochylają się w adoracji tak głębokiej, że my, ludzie, nie potrafimy jej sobie wyobrazić. Aniołowie klękają, zakrywając oblicza skrzydłami, święci skłaniają twarze do ziemi, dusze czyśćcowe zbliżają się w pełnej nadziei ciszy. Ołtarz staje się prawdziwie krzyżem Chrystusa, na którym zawisło zbawienie świata. Odbywa się rzeczywista ofiara, a my, zwykli grzeszni ludzie, jesteśmy zaproszeni, by stać w pierwszym rzędzie i w niej uczestniczyć. Ale jak uczestniczyć w czymś tak wielkim i przerażającym? Jak odpowiedzieć na to misterium naszym małym, wystraszonym sercem? Święta Faustyna uczyła, że najpotężniejsza odpowiedź leży w ciszy. Ale nie w pustej ciszy braku myśli, w ciszy pełnej, ciszy, która nie ucieka w roztargnienie, ale się oddaje. Bo w tym momencie Bóg mówi bezpośrednio do duszy, bez potrzeby słów, skomplikowanej teologii czy wyjaśnień. To język czystej miłości, skruchy i oddania. Przed podniesioną hostią nie potrzeba elokwencji ani poetyckich fraz. Wystarczy obecność. To chwila, by powiedzieć sercem: Jezu, jestem tu.
Albo po prostu patrzeć, kochać i pozwolić, by On dokonał reszty. Wielcy święci pokazują to z niezwykłą jasnością. Święty Tomasz Apostoł, widząc zmartwychwstałego Jezusa i dotykając Jego ran, powiedział tylko pięć słów, które zmieniły jego życie. Pan mój i Bóg mój. Święta Teresa, klęcząc przed Najświętszym Sakramentem, powtarzała z dziecięcą prostotą: Jezu, kocham Cię. Nic więcej, nic mniej. Ale słowa te były wypowiedziane całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Tak właśnie powinniśmy się modlić w chwili podniesienia, z prawdą, z pokorą, z tym, co mamy w tym momencie, nawet jeśli jest to tylko nasze zmęczenie czy wątpliwości. Dlatego następnym razem, gdy usłyszysz dzwonki i zobaczysz białą hostię podnoszoną przed twoimi oczami, pozwól, by twoja dusza wypowiedziała to, co istotne. Nawet jeśli to tylko szeptane w głębi serca zdanie: Panie, pomnóż moją wiarę, wierzę, ale wspomóż moją niewiarę. Jeśli te słowa poruszyły twoje serce, jeśli czujesz, że potrzebujesz tego umocnienia, napisz teraz w komentarzu: Jezu, wierzę, pomnóż moją wiarę. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, polub ten film, zasubskrybuj kanał i włącz dzwonek. Każdy twój gest, każda interakcja pomaga tej wiadomości przebić się przez cyfrowy szum i dotrzeć do kolejnych dusz spragnionych wiary, wewnętrznej ciszy i prawdziwej obecności przed tajemnicą Eucharystii. Jest też drugi, równie wstrząsający moment podczas mszy, gdy wino jest podnoszone w złotym kielichu. Jest on dyskretniejszy, cichszy i dla wielu niemal niezauważalny, często przysłonięty zmęczeniem. Ale duchowo jest to trzęsienie ziemi. Ten kielich nie zawiera już tylko wina. Po słowach konsekracji kryje krew baranka, żywą krew, krew odkupicielską, tę samą krew, która trysnęła pod biczami, która spłynęła spod korony cierniowej i która została wylana na drzewie krzyża, by obmyć i zbawić ludzkość. Święta Faustyna często widziała w wizjach dwa promienie wychodzące z serca Jezusa, czerwony i blady. Czerwony oznaczał krew, która jest życiem dusz. Mówiła, że gdy kapłan podnosi kielich, to jakby krew Chrystusa znów zaczęła spływać na świat. Nie jako powtórzenie ofiary, ale jako jej wieczna, nieustanna aktualizacja. Kalwaria dzieje się tam ponownie, tu i teraz, ze wszystkimi zasługami i niewyobrażalnym bólem Odkupiciela obecnym w tej świętej chwili. To w tym momencie najgłębsze, najbardziej ropiejące rany naszej duszy mogą zostać dotknięte tą łaską. Te bóle, których nikt nie widzi, bo ukrywamy je za uśmiechem.
Te winy, których nikt nam nie wybaczył, a które sami sobie wyrzucamy. Te traumy, które przez lata pozostawały zamiecione pod dywan pamięci. Wszystko to może zostać zanurzone w krwi Chrystusa, jeśli zostanie oddane z wiarą dokładnie w chwili podniesienia kielicha. Święta Faustyna rozumiała to misterium tak głęboko, że podczas mszy fizycznie odczuwała skutki tego oddania. Jej twarz kurczyła się w niemym współczuciu, oczy szkliły się łzami wdzięczności. Trwała przez kilka sekund w absolutnej ciszy, jakby ofiarowywała wszystkie bóle świata w tej jednej kropli wina, która teraz była boską krwią. I dokładnie do tego jesteśmy wezwani my wszyscy, by ofiarować. Ofiarować rany, wspomnienia, grzechy, lęki o przyszłość. Ofiarować ludzi, których kochamy i tych, których nie potrafimy kochać. Ofiarować nawet to, czego nie umiemy nazwać, a co ciąży nam na piersi. Bo krew Chrystusa ma moc oczyszczenia tego, czego ludzki rozum nie potrafi pojąć ani naprawić. A gdy kielich jest podnoszony, to jakby niebo mówiło do nas szeptem: przynieś tu wszystko, co cię obciąża. Baranek już to uniósł. To chwila zaufania, otworzenia duchowych dłoni i powiedzenia sercem: Panie, obmyj mnie swoją krwią. Ulecz to, co ukryte, odkup to, co wydaje się stracone. Gdy kapłan podnosi hostię i kielich, te dwa gesty łączą się w jedną wieczną ofiarę. Ciało i krew Chrystusa są ofiarowane Ojcu za zbawienie świata. Ale niewielu dostrzega, że w tym dokładnie momencie otwiera się także brama do wieczności dla tych, którzy odeszli. Święta Faustyna w swoich mistycznych wizjach widziała, że podczas podniesienia obecni są nie tylko aniołowie i święci, ale także dusze czyśćcowe. Zbliżają się one do ołtarza w cichym, żarliwym błaganiu. Czekają, aż ktoś o nich wspomni. Czekają na modlitwę, na imię wyszeptane w sercu, na intencję oddaną w jedności z ofiarą Jezusa. Faustyna uczyła nas, że to jeden z najpotężniejszych momentów, by wstawiać się za zmarłymi. Bo tam, na ołtarzu, jest krew, która odkupuje, oczyszcza, wyzwala i gasi płomienie oczyszczenia. A gdy oddajemy nasze modlitwy w jedności z tą ofiarą, dotykamy nieskończonych zasług krzyża, zdolnych przyspieszyć ich drogę do nieba i otworzyć bramy chwały dla zapomnianych dusz. Święta Faustyna modliła się codziennie za dusze najbardziej opuszczone, te, o których nikt już nie pamiętał. Mówiła, że ich cierpienie może być skrócone jednym gestem miłości oddanym z wiarą podczas mszy. To w tym momencie nasza miłość staje się mostem między ziemią a niebem. Gdy widzimy podnoszony kielich, możemy powiedzieć w ciszy: Jezu, jednoczę tę mszę z cierpieniem dusz czyśćcowych. Pamiętaj o tych, o których nikt już nie pamięta.
Nie musimy znać ich imion. Wystarczy ofiarować, wystarczy kochać. Bo jak pisała święta w dzienniczku, dusze czyśćcowe pomagają nam bardziej, niż myślimy, gdy to my pomagamy je wyzwolić. Wdzięczność zmarłych jest potężna. To także idealny moment, by powierzyć sercu Chrystusa naszych bliskich zmarłych, rodziców, dziadków, dzieci, przyjaciół, wszystkich, którzy zostawili w nas pustkę i tęsknotę, ale wciąż potrzebują światła naszej modlitwy, by osiągnąć pełnię nieba. Msza to spotkanie pokoleń, ofiara dokonana poza czasem. A w tej chwili podniesienia możemy duchowo rozłożyć ramiona, objąć modlitwą zarówno żywych, jak i umarłych i przedstawić ich razem wiecznemu Ojcu. Msza święta nie kończy się, gdy kapłan mówi: idźcie w pokoju Chrystusa. W rzeczywistości to tam wszystko się dopiero zaczyna, bo kto widział ciało Chrystusa podnoszone w górę, kto dotknął oczami tajemnicy odnowionej Kalwarii, nie może już wrócić do życia jak wcześniej. Coś w środku się zmienia, coś się budzi i nie pozwala zasnąć. Święta Faustyna dawała świadectwo, że kto prawdziwie uczestniczy w Eucharystii, wychodzi z Kościoła jako nowy Chrystus, naznaczony, namaszczony, posłany. Zostaliśmy nakarmieni samym Bogiem, a taki pokarm nas przemienia od wewnątrz. Nie jesteśmy już tylko biernymi widzami świętości, ale jej żywymi nosicielami. Dlatego na końcu liturgii jesteśmy posyłani z misją, misją kontynuowania w świecie tej ofiary, którą widzieliśmy na ołtarzu. Mamy kochać tak, jak On kochał, oddawać się tak, jak On się oddał, nieść Chrystusa w sercu i przekazywać Go gestami, słowami, wymownym milczeniem i codziennymi, trudnymi wyborami. Faustyna przypominała, że Eucharystia to nie nagroda dla doskonałych, lecz pokarm dla słabych, lekarstwo dla upadających, siła dla walczących. I to z tym pokarmem duszy powinniśmy żyć zwyczajnością w nadzwyczajnym duchu. Uczyła także, że każda msza to nowa szansa, nowy krzyż do objęcia, nowa pascha do przeżycia. Chrystus oddaje się nam cały i oczekuje, że my też się oddamy, że wyjdziemy z Kościoła z ołtarzem zbudowanym w sercu i oczami przemienionymi wiarą, widzącymi potrzeby innych. Dlatego następnym razem, gdy usłyszysz dzwonki i zobaczysz podnoszoną hostię, pamiętaj, to Jezus patrzy na ciebie, to Jezus mówi do ciebie: jestem tu z szalonej miłości do ciebie. A gdy kielich zostanie podniesiony, pamiętaj, to krew, która oczyszcza wszystko, nawet te rany, o których nigdy nikomu nie opowiedziałeś ze wstydu. W obliczu tego majestatu nie zachowuj już ciszy pełnej wątpliwości i lęku. Nie zatrzymuj w gardle niewypowiedzianej modlitwy.
Nie tłum miłości, która chce wybuchnąć. Z każdą mszą zaczynaj od nowa, z każdym podniesieniem oddawaj się na nowo. Z każdym spojrzeniem na ołtarz mów sercem: Jezu, jestem Twój. Uczyń ze mnie odbicie Twojej obecności i Twojego miłosierdzia. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoją duszę, jeśli czujesz, że dzisiaj coś w Tobie drgnęło, napisz teraz w komentarzu: Święta Faustyno, naucz mnie żyć Eucharystią z miłością. Polub ten film, to dla nas bardzo ważne. Zasubskrybuj kanał i koniecznie włącz dzwonek powiadomień. Możesz w ten prosty sposób pomóc innym duszom odkryć cud ukryty w każdej mszy świętej. I niech sam Chrystus, który oddaje się za nas bez reszty, przemieni także Twoje serce w żywy ołtarz nieustającej adoracji.